Mocna wojna, tu mamy mięso. Żołnierz Federacji Rosyjskiej opowiada synowi o wojnie i rozbitych pozycjach.
Ну, сейчас отошли маленько.
No teraz wycofali się trochę.
Да.
A, mocno.
Жестко. А, так, маленько назад откатились.
Понятно.
Trochę do, do tyłu wycofaliśmy się, odpoczywamy sobie.
Приотдыхаем. Да. Поразъебали позиции в клочья, опять там трехсотые нах.
Rozpierdolili pozycję wszczęt, tu znów
Ну, нормальный такой
М.
trzysetni, no normalny taki średni.
средний. Все, половина, короче, нас осталось. Каждый второй же раненый.
Ta połowa nas została, każdy drugi już jest ranny.
Ну, вот сейчас пока это, откатились.
No i teraz jak na razie się wycofali, przyszedł na pozycję, u nas tam nie ma łączności.
А пришел на позицию, у нас там связи нет, тут на передок сюда это, пробежался. Все пизда в клочья, значит,
Ага.
Tu no, poszedłem na, na ten front, przebiegłem się na ten front i wsio, wsio pizdziec wszczęt.
постройки въебаны, все
Te budynki rozpieprzyli moździerzą,
въебано. А, все расхуячено.
Мгм.
czołgiem wszystko rozwalili.
А, да минометом, танком тут в упор разбили всех. А, а,
I, aha, jasne,
Понятно, понятно.
ну, сейчас позвоню быстренько, да, дай бог ноги отсюда.
jasne. No teraz zadzwonię szybciutko i daj Boże, żeby nogi stąd zabrać.
Да где же спецы поляки приехали, да всякие
Ясно.
No, gdzie są tutaj przecież specjaliści, specy przyjechali, Polacy przyjechali i różni tam najemnicy, skurwiele, tyle ludzi zabili
наемники, сука, народу положили, блядь. И связи троих зарезали.
М.
i łączność odcięli trójce, trójce.
Наших ночью подкрались,
A nie, obok łączności naszych trzech, trzech pocięli, w sensie zabili. W nocy podeszli po cichu i dzisiaj ósemkę zajebali, w, jak oni spali.
сегодня восьмерых ёбнули. Ну, прям во сне.
Одуреть.
No masakra.
Ну, вот так вот. А потом еще двоих на.
No tak właśnie, a później jeszcze dwójkę.
Так что, тут, я же говорю, это не спецоперация, это, блядь, жесткая война, мы тут мясо.
No co, no mówię, to nie jest operacja specjalna, to jest okropna wojna, my tu jesteśmy
Ну, нас
Мгм.
mięsem.
осталось хер да ни хера уже не будет.
No zostało nas, ni chuja tu nas nie zostało. Tak.